Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, sceneria jest dosyć interesująca, ponieważ, no wiadomo, ja mam jeszcze wakacje i jestem nad jeziorkiem, dlatego pomyślałam, że gdzieś trzeba nagrać, a że mamy domek taki, wiecie, w środku lasu, to światło jest średnie, a słuchajcie, jest rano, w sensie wakacyjne rano, nie spodziewajcie się jakiejś 6 i jestem sama na plaży. I ze mną są kaczki. I no kaczki, żebym nie była samotna, ale z ludzi, słuchajcie, nie ma nikogo i jest po prostu pięknie. Dlatego pomyślałam, że troszkę do Was pogadam i tak, u mnie jest cudownie, mam nadzieję, że u Was też. Dzisiaj wychodzi na to, że jest 4 września i dzisiaj jest Dzień Orzechów Makadamia oraz Światowy Dzień Pozyskiwania Talentów. I dzisiaj mamy cytat, oczywiście z Małego Księcia, ale obiecuję Wam, że w tym tygodniu będą 3 cytaty i później coś zmienimy, żeby było ciekawie. Mamy cytat. Zawsze się wydaje, że w innym miejscu będzie lepiej. I teraz tak, o co chodzi z tym cytatem? Wydaje mi się, że niektórzy tak właśnie myślą, nie? Że o, tu gdzie mnie nie ma, to tam jest fajnie, nie? Jestem tutaj, jest średnio. Tam by było super. Słuchajcie, totalna bzdura w ogóle. Na przykład ja, nie? Siedzę sobie nad jeziorkiem. Wiadomo, że można sobie myśleć, o, tam gdzieś w Grecji, Hiszpanii, na jakichś wyspach to by było lepiej. <laughs> To nie, nie? Bzdura, totalna bzdura, słuchajcie, jestem nad polskim jeziorem, w dodatku godzinę drogi od mojego domu i jest super po prostu, jest naprawdę pięknie i nie ma co się po prostu denerwować pewnymi sprawami i rozmyślać, gdzie by było lepiej, bo słuchajcie, wydaje mi się, że człowiekowi jest dobrze samemu ze sobą, jak jest ze sobą szczęśliwym, nie? I trzeba tak żyć, żeby po prostu, wiecie, gdziekolwiek jesteś, jest ci dobrze, bo jesteś sam ze sobą i to jest najlepsze po prostu, bo jak człowiekowi się kotki lęgną, wiecie, od po prostu od bycia nie wiadomo gdzie, albo bycia nie wiadomo z kim, albo nie wiadomo co, no to wiecie, wizja takiego życia jest średnia, co nie? Ale zawsze pamiętajcie, zawsze jest tak, że jeżeli jest tobie dobrze ze sobą, to wszędzie, w każdym miejscu będzie ci dobrze. Więc ludzie tak czasami mówią. Znacie zresztą to powiedzenie, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, co nie? No to jest dosłownie to samo. I słuchajcie, nie można tak myśleć, nie? Nie można tak myśleć, bo po co myśleć, że gdzieś byłoby mi lepiej, skoro jestem tutaj teraz i warto, żeby tutaj mi było dobrze. Bo jeżeli w każdym miejscu zastanawiać się będziemy, że o tam by mi było lepiej, to jaki sens ma bycie tu i teraz? Żadnego. A bycie tu i teraz jest kluczowe w przeżywaniu jakiegokolwiek życia, bo możesz całe życie być w różnych miejscach i w każdym z nich myśleć sobie, a tam by mi było lepiej, a możesz Mieć to samo życie i w każdym z tych miejsc mówić, słuchajcie, jest dobrze, jest fajnie, więc czemu się przejmować takimi po prostu pierdołami i rozmyślać, gdzie by mi było najlepiej? No nie wiem. Ja, słuchajcie, mi jest dobrze i u siebie w domu, i na studiach, i na wakacje tutaj nad jeziorkiem, i nad morzem, za granicą, wszędzie mi jest dobrze i warto sobie, wiecie, warto szukać w życiu takich właśnie powodów, takich kluczowych momentów, w których sami się czasami łapiecie na tym, że o, tam by mi było lepiej. No, nie, nie, nie byłoby tam lepiej, uwierzcie. Jeżeli nie zmienicie swojego myślenia, to wszędzie wam będzie niedobrze. Tak to niestety działa. A ja teraz ściskam was bardzo serdecznie. Widzimy się już jutro. Życzę wam wspaniałego dnia. Mam nadzieję, że dobrze przeżywacie pierwszy tydzień września i trzymam za was mocno kciuki. I do zobaczyska. Pa, pa!